Dzień dobry. W odcinku opowiemy o najważniejszej rzeczy dla każdego kierowcy – bezpieczeństwie. Ratownik medyczny opowie o najważniejszych kwestiach oraz pierwszej pomocy podczas wypadków. Zapraszamy!
Jako użytkownicy ruchu z dużym prawdopodobieństwem prędzej czy później możemy stać się świadkami jakiegoś zdarzenia drogowego, w którym tak naprawdę działania właśnie tych pierwszych osób na miejscu, czyli świadków zdarzenia, mogą mieć kluczowe, kluczowy wpływ na przeżycie poszkodowanego. Chciałbym w skrócie opowiedzieć, jak powinniśmy się w takiej sytuacji zachować, żeby móc po prostu uratować komuś życie. Po pierwsze, powinniśmy zabezpieczyć miejsce zdarzenia, na tyle oczywiście, na ile to jest możliwe. Między innymi rozsądnie parkując samochód w taki sposób, żeby był on widoczny dla innych użytkowników ruchu, żeby zabezpieczał miejsce zdarzenia przed ewentualnym najechaniem. Powinniśmy też zadbać o ustawienie trójkąta i włączenie świateł, świateł awaryjnych. Następnie powinniśmy zwrócić uwagę, czy samo miejsce zdarzenia jest dla nas bezpieczne, to znaczy, czy z pojazdu nie wydobywają się, nie, nie wylewa się płyn, który może spowodować wybuch lub zapłon, czy samochód nie pali się, czy nie znajduje się w takiej pozycji, w której może się na nas stoczyć w czasie udzielania pomocy. Jeżeli jesteśmy już absolutnie pewni, że nic nam nie grozi, powinniśmy podejść do naszego poszkodowanego i spróbować nawiązać z nim kontakt poprzez zapytanie go o jakieś proste rzeczy lub wydanie prostych poleceń, na przykład proszę otwórz oczy. Jeżeli poszkodowany nie reaguje na nasz głos, powinniśmy delikatnie poszturać go za ramiona i jeszcze raz powtórzyć nasze pytanie. Jeżeli poszkodowany nie reaguje, czyli jest nieprzytomny, powinniśmy w tej chwili wyciągnąć telefon komórkowy i powiadomić służby o zdarzeniu. W jaki sposób powinniśmy to zrobić? W pierwszej kolejności wykręcamy numer dziewięć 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 lub sto dwanaście, informujemy dyspozytora medycznego, gdzie się znajdujemy, do jakiego typu zdarzenia doszło i ilu jest poszkodowanych. Dyspozytor zada nam też wiele pytań odnośnie tego, czy są potrzebne jakieś dodatkowe służby, więc powinniśmy w miarę możliwości udzielić jak najbardziej rzetelnej odpowiedzi. Co jest istotne, nie powinniśmy rozłączać się, póki dyspozytor nie wyrazi nam na to, na to zgody. Jeżeli wiemy, że fachowa pomoc jest już w drodze, powinniśmy podejść do poszkodowanego i zadbać o tak zwane A B C, czyli w pierwszej kolejności udrożnić drogi oddechowe, następnie ocenić oddech i jeżeli będzie taka konieczność, przystąpić do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Ale zacznijmy od początku. Na czym polega udrożnienie dróg oddechowych? U osoby nieprzytomnej, która często leży w jakiejś nietypowej pozycji, może dojść do zamknięcia dróg oddechowych poprzez złe ułożenie głowy. I w jaki sposób my możemy zaradzić na niedrożność dróg oddechowych? Otóż w bardzo prosty sposób. Odginamy głowę do tyłu.
Dzięki temu nasada języka odsuwa się od tylnej ściany gardła i umożliwia to swobodny przepływ powietrza. Gdy drogi oddechowe są już drożne, powinniśmy pochylić się nad twarzą poszkodowanego i spróbować własnym uchem, własnym policzkiem wyczuć ruch wydychanego powietrza, a jednocześnie kątem oka obserwować klatkę piersiową, czy unosi się. Jeżeli stwierdzimy, że poszkodowany nie oddycha, powinniśmy od razu przystąpić do resuscytacji. Polega ona na uciśnięciach klatki piersiowej mniej więcej na jej środku, to znaczy mniej więcej w połowie mostka. Powinniśmy wykonać trzydzieści uciśnięć, a następnie powinniśmy wykonać dwa sztuczne wdechy. Żeby je wykonać, musimy zatknąć nos poszkodowanego, odchylić jego głowę do tyłu, własnymi ustami objąć usta poszkodowanego i wdmuchnąć ilość powietrza, która mniej więcej będzie równa naszemu zwykłemu wdechowi. Bardzo częstym dylematem osób udzielających pomocy jest lęk przed spowodowaniem dodatkowych obrażeń u poszkodowanego. Jednakże tutaj należy zwrócić uwagę na jedną zasadniczą kwestię. Dla nas priorytetem jest, tak jak powiedziałem na początku, A B C, czyli utrzymanie drożności dróg oddechowych, zapewnienie oddechu poszkodowanego i zapewnienie wydolnego krążenia. E, oczywiście jest pewne ryzyko, że poszkodowany doznał obrażeń kręgosłupa, ale w sytuacji, gdy poszkodowany nie oddycha, bo na przykład ma niedrożne drogi oddechowe, powiem kolokwialnie, jest to jego najmniejszym zmartwieniem, ponieważ jeżeli nie wykonamy prostego gestu, prostego manewru odgięcia głowy do tyłu, skazujemy tego poszkodowanego na śmierć, bojąc się tylko pewnego ryzyka dodatkowych obrażeń kręgosłupa. W przypadku udzielania pierwszej pomocy absolutnie nie interesuje nas kręgosłup. Dla nas najważniejsze jest utrzymanie drożności dróg oddechowych, zapewnienie oddechu i zapewnienie krążenia. Reszta to są sprawy marginalne. Zdarzenia drogowe bardzo często mają miejsce w sporych odległościach od dużych aglomeracji, co znacząco wydłuża czas dojazdu służb ratowniczych. Dlatego nasze działania na miejscu zdarzenia jako świadków wypadku są kluczowe dla przeżycia pacjenta. Dlatego odstąpienie od udzielania pomocy tylko ze względu na potencjalne obrażenia kręgosłupa mogą być dramatyczne w skutkach, ponieważ poszkodowany wcale takich obrażeń mógł nie doznać, a nieudrożnienie dróg oddechowych spowoduje jego stuprocentowy zgon. Często pojawiają się pytania, w jakich sytuacjach możemy odstąpić od prowadzenia resuscytacji. Po pierwsze, najbardziej optymistyczna wersja to powrót spontanicznego oddechu, który też będzie świadczył o powrocie krążenia u poszkodowanego. Druga sytuacja to przyjazd profesjonalnych służb, które przejmą od nas resuscytację poszkodowanego. Następna sytuacja to nasze wyczerpanie fizyczne. Prowadzenie resuscytacji jest bardzo obciążające fizycznie, jest to ciężka, ciężka fizyczna praca. Dlatego kiedy czujemy, że nie mamy już siły prowadzić resuscytacji, powinniśmy te działania przerwać chociaż na chwilę, żeby odzyskać siły. No i kolejnym takim Punktem, w którym możemy przerwać udzielanie pierwszej pomocy, jest pojawienie się niebezpiecznej sytuacji. To znaczy, mogło dojść do kolejnego zdarzenia drogowego w naszej okolicy, mógł się pojawić ogień w miejscu zdarzenia. Jeżeli tylko czujemy, że nasze bezpieczeństwo zostało zagrożone, powinniśmy natychmiast odstąpić od udzielania pierwszej pomocy, ponieważ nasze własne bezpieczeństwo jest priorytetowe. Chciałbym w tym miejscu zaapelować do Państwa, żebyście nie bali się udzielać pierwszej pomocy ofiarom wypadków, ponieważ z tytułu nawet spowodowania dodatkowych obrażeń nie grozi Wam żadna odpowiedzialność karna, a często wykonanie kilku prostych manewrów naprawdę może uratować człowiekowi życie. Często proste odgięcie głowy do tyłu będzie decydowało o tym, czy poszkodowany za kilka dni wyjdzie do domu, czy niestety stanie się kolejną osobą w czarnej statystyce na polskich drogach.